Posłuchaj. Zobaczyłeś to wczoraj. Widziałeś, jak twój kolega, ten sam facet, który dwa lata temu robił wszystko dla swojej dziewczyny, kupował kwiaty, pisał długie wiadomości, planował romantyczne weekendy, teraz siedzi obok ciebie w barze i mówi coś, czego nigdy byś od niego nie usłyszał. Mówi, że przestał się starać, że przestał dowartościowywać, że przestał traktować związki jak coś świętego. I najgorsze w tym wszystkim jest to, że nie jest sam. Coraz więcej mężczyzn w dzisiejszych czasach podejmuje tę samą decyzję. Coraz więcej z nas patrzy na dynamikę współczesnych związków i mówi sobie, że cena jest po prostu zbyt wysoka. Ponad sześćdziesiąt procent młodych mężczyzn jest obecnie singlem, prawie dwukrotnie więcej niż młodych kobiet. To nie jest przypadek, to nie jest zbieg okoliczności. To jest konsekwencja systemu, który przestał działać na naszą korzyść. Ale dlaczego? Dlaczego współczesny mężczyzna, który teoretycznie ma więcej możliwości niż kiedykolwiek wcześniej dzięki aplikacjom randkowym i mediom społecznościowym, czuje się bardziej samotny, bardziej sfrustrowany i bardziej obojętny na kobiety niż jego ojciec czy dziadek? Odpowiedź nie leży w moralności, nie leży w emocjach, nie leży w tym, co społeczeństwo chce ci powiedzieć o szacunku i równości. Odpowiedź leży w zimnej, biologicznej i ekonomicznej kalkulacji, która rządzi ludzkim zachowaniem od zarania dziejów. Ewolucyjna psychologia, zasada Pareto i brutalna prawda o rynku seksualnym, na którym wszyscy gramy, chcemy tego czy nie. Schopenhauer wiedział to już w dziewiętnastym wieku, kiedy pisał o naturze kobiet i ich biologicznym imperatywie. Nie pisał tego z nienawiści, pisał to z obserwacji. Patrząc na współczesny świat, jego słowa brzmią dziś głośniej niż kiedykolwiek. Marco Aurelio i Seneca uczyli nas stoicyzmu, uczyli nas, że jedyną rzeczą, którą możemy kontrolować, jest nasza reakcja na zewnętrzne okoliczności. I to właśnie musimy zrozumieć dzisiaj. Nie możemy zmienić natury kobiet. Nie możemy zmienić biologicznych programów, które kierują ich wyborami, ale możemy zmienić naszą odpowiedź. Możemy przestać płacić cenę, która nie przynosi zwrotu z inwestycji. Pierwszą z siedmiu mrocznych przyczyn, dla których współczesny mężczyzna przestał dowartościowywać kobiety, jest brutalna ekonomia rynku seksualnego. W aplikacjach randkowych takich jak Tinder siedemdziesiąt sześć procent użytkowników to mężczyźni. Kobiety stanowią mniejszość, ale otrzymują zdecydowaną większość uwagi. Badania pokazują, że kobiety meczują się z prawie pięćdziesięcioma procentami profili, na które przesuwają w prawo, podczas gdy mężczyźni meczują się tylko z trzema do pięciu procent. To nie jest gra fair play. To jest rynek, na którym podaż mężczyzn znacznie przewyższa popyt ze strony kobiet, co automatycznie obniża wartość przeciętnego mężczyzny.
Zasada Pareto mówi nam, że osiemdziesiąt procent efektów pochodzi z dwudziestu procent przyczyn. W kontekście randkowania oznacza to, że osiemdziesiąt procent kobiet goni za dwudziestoma procentami mężczyzn. Jeśli nie należysz do tego górnego dwadzieścia procent pod względem wyglądu, statusu, majątku, to jesteś niewidzialny. I mężczyźni zaczynają to rozumieć. Zaczynają rozumieć, że inwestowanie emocjonalne, finansowe i czasowe w kobiety, które nawet ich nie zauważają, to strata zasobów. Druga przyczyna to hipergamia, biologiczny mechanizm, który sprawia, że kobiety nieświadomie szukają partnerów wyższego statusu społecznego, lepszych zasobów i większych kompetencji. To nie jest złośliwość, to nie jest manipulacja, to jest po prostu ewolucyjna strategia, która przez tysiące lat zapewniała przetrwanie potomstwa. Badania z zakresu psychologii ewolucyjnej pokazują, że kobiety preferują mężczyzn, którzy mogą zapewnić bezpieczeństwo i zasoby. Problem polega na tym, że w dzisiejszym świecie, gdzie kobiety mają większą niezależność ekonomiczną, ich standardy nie spadły, wręcz przeciwnie, wzrosły. Kobieta, która zarabia przyzwoite pieniądze, nie szuka mężczyzny na swoim poziomie, szuka mężczyzny powyżej swojego poziomu. To sprawia, że ogromna większość mężczyzn, ci w średnim przedziale dochodów, zostaje wykluczonych z gry. I kiedy mężczyzna widzi, że kobieta, która teoretycznie jest na jego poziomie, traktuje go jako niewidzialnego, przestaje jej dowartościowywać. Przestaje widzieć sens w walce o uwagę kogoś, kto z góry go odrzuca. Trzecia przyczyna to rosnąca cena zaangażowania przy malejącym zwrocie z inwestycji. Współczesne związki wymagają od mężczyzny ogromnej inwestycji emocjonalnej, finansowej i psychicznej, ale nie oferują tej samej stabilności, lojalności i szacunku, które oferowały związki pięćdziesiąt lat temu. Wskaźniki małżeństw dramatycznie spadły od lat siedemdziesiątych. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku około siedemdziesiąt procent ludzi było w małżeństwie, dzisiaj to tylko czterdzieści procent. Do dwa tysiące pięćdziesiątego roku prognozy mówią, że tylko trzydzieści procent będzie w małżeństwie. Procent małżeństw kończących się rozwodem wzrósł z jednej trzeciej w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku do dwóch piątych dzisiaj. Mężczyźni patrzą na te statystyki i zadają sobie pytanie, dlaczego mieliby ryzykować połowę swojego majątku, dostęp do swoich dzieci i lata emocjonalnego bólu dla związku, który ma prawie pięćdziesiąt procent szans na porażkę. To jest kalkulacja ekonomiczna, a nie brak romantyzmu. Kiedy cena jest zbyt wysoka, a ryzyko zbyt duże, racjonalny agent wycofuje się z rynku. Czwarta przyczyna to mieszane sygnały i nierealistyczne oczekiwania, które współczesne kobiety wysyłają do mężczyzn. dwadzieścia pięć procent amerykańskich mężczyzn czuło presję ze strony partnera romantycznego, aby zmienić swoje nastawienie, a dwadzieścia dwa procent czuło presję, aby zmienić swoje emocje. Media społecznościowe bombardują mężczyzn przeciwstawnymi komunikatami o tym, jaki powinien być idealny partner, od chłopaka w finansach po wrażliwego partnera, który jest otwarty emocjonalnie. Mężczyźni nie wiedzą już, czego się od nich oczekuje. Mają być silni, ale wrażliwi. Mają być pewni siebie, ale nie aroganccy. Mają być ambitni, ale dostępni emocjonalnie. Te sprzeczności tworzą środowisko, w którym niezależnie od tego, co zrobisz, będziesz miał źle. I kiedy mężczyzna czuje, że nigdy nie jest wystarczająco dobry, niezależnie od tego, jak bardzo się stara, przestaje się starać. Przestaje dowartościowywać kobietę, która oczekuje od niego perfekcji, której sama nie oferuje w zamian. Piąta przyczyna to brak autentycznej intymności emocjonalnej i odmowa uznania męskiej walki wewnętrznej. Badania pokazują, że siedemdziesiąt trzy procent przedstawicieli pokolenia Z i sześćdziesiąt siedem procent milenialsów, którzy spotykają się z mężczyznami, uważa, że dla mężczyzn ważne jest zrozumienie, iż intymność emocjonalna jest równie ważna jak fizyczna. Ale tylko dwadzieścia trzy procent amerykańskich mężczyzn jest otwartych na rozmowy o zdrowiu psychicznym w związkach, mimo że czternaście procent wymienia zdrowie psychiczne jako główny problem, z którym się borykają. Dlaczego? Ponieważ mężczyźni wiedzą, że kiedy pokazują podatność, kiedy pokazują słabość, ich wartość na rynku seksualnym spada. Hipergamia działa nie tylko na poziomie finansowym, ale także psychologicznym. Kobieta, która widzi swojego partnera płaczącego, załamującego się emocjonalnie, często zaczyna widzieć go jako mniej atrakcyjnego. To nie jest świadomy proces, to jest głęboko zakorzeniony mechanizm biologiczny. Mężczyźni nauczyli się tej lekcji boleśnie. Dlatego przestali otwierać się emocjonalnie. Przestali dowartościowywać kobiety, które mówią, że chcą wrażliwości, ale podświadomie nagradzają stoicyzm i siłę. Szósta przyczyna to iluzja wyboru i paradoks nadmiaru opcji w aplikacjach randkowych. Tinder miał sześćdziesiąt milionów aktywnych użytkowników miesięcznie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Bumble miał dwadzieścia osiem procent amerykańskich dorosłych użytkowników randek online. Ta iluzja nieskończonych możliwości sprawia, że zarówno mężczyźni, jak i kobiety traktują potencjalnych partnerów jak jednorazowe towary. Ale efekt jest asymetryczny. Kobiety, otrzymując setki dopasowań, stają się coraz bardziej wybredne i przestają doceniać wysiłek poszczególnych mężczyzn.
Mężczyźni, otrzymując kilka dopasowań, stają się zdesperowani, co obniża ich wartość percepcyjną jeszcze bardziej. siedemdziesiąt dziewięć procent rozmów inicjują mężczyźni, ale tylko połowa tych wiadomości otrzymuje odpowiedź. Kiedy mężczyzna wysyła sto wiadomości i otrzymuje pięć odpowiedzi, z których żadna nie prowadzi do rzeczywistego spotkania, zaczyna traktować cały proces jako stratę czasu. Przestaje inwestować emocjonalnie w poszczególne kobiety, ponieważ nauczył się, że jest tylko jednym z setek opcji, które ona rozważa. I w konsekwencji przestaje ją dowartościowywać, ponieważ dowartościowanie wymaga postrzegania kogoś jako wyjątkowego, a w świecie nieskończonych przesunięć nikt nie jest wyjątkowy. Siódma i najbardziej mroczna przyczyna to rosnące uświadomienie wśród mężczyzn, że system społeczny jest zbudowany przeciwko nim, a ich rola jako tradycyjnych dostawców i ochroniarzy nie jest już ceniona ani nagradzana. Nietzsche mówił o Übermenschu, o człowieku, który tworzy własne wartości w świecie, w którym stare wartości upadły. Współczesny mężczyzna widzi, że jego tradycyjne role, te role, które przez tysiące lat definiowały męskość, ochroniarz, dostawca, wojownik, już nie są szanowane. Wręcz przeciwnie, są często krytykowane jako toksyczne lub przestarzałe. Ale jednocześnie od mężczyzny nadal oczekuje się, że będzie silny, że będzie zarabiał, że będzie chronił. To jest podwójny standard, który tworzy głęboki resentyment. Kiedy mężczyzna daje wszystko, co ma i słyszy, że to, co daje, jest niewystarczające lub problematyczne, przestaje dawać. Przestaje dowartościowywać kobiety, które korzystają z jego wysiłków, ale nie szanują jego poświęcenia. Machiavelli uczył nas, że lepiej być obawianym niż kochanym, jeśli nie możesz być obydwoma. Współczesny mężczyzna zaczyna rozumieć, że bycie miłym, bycie hojnym, bycie zaangażowanym nie przynosi szacunku. Przynosi wykorzystanie. Ale co z tym wszystkim zrobić? Jaka jest odpowiedź na tę ciemną rzeczywistość? Odpowiedź nie leży w zmienianiu kobiet, nie leży w walce z systemem, nie leży w goryczce czy nienawiści. Odpowiedź leży w stoicyzmie, w filozofii, której uczyli nas Marco Aurelio i Seneca. Kontrolujesz tylko siebie, nie kontrolujesz kobiet, nie kontrolujesz rynku seksualnego, nie kontrolujesz społecznych oczekiwań. Kontrolujesz swoją reakcję. I twoja reakcja powinna być strategiczna, zimna i skalkulowana. Po pierwsze, przestań szukać walidacji zewnętrznej. Twoja wartość nie jest definiowana przez to, ile kobiet cię chce, ile dopasowań masz na Tinderze, czy jesteś w związku. Twoja wartość jest definiowana przez ciebie samego, przez twoje cele, twoją misję, twój rozwój.
Skup się na budowaniu siebie, na stawaniu się najlepszą wersją siebie, nie dla kobiet, ale dla siebie. Kiedy twój cel jest wyższy niż zdobycie partnerki, kiedy twoja misja jest ważniejsza niż zatwierdzenie społeczne, stajesz się nietykalny. Stajesz się mężczyzną, który nie potrzebuje, ale wybiera. Po drugie, zrozum ekonomię związków i nie inwestuj więcej, niż otrzymujesz w zamian. To nie jest brak romansu, to jest zdrowy rozsądek. Jeśli kobieta nie szanuje twojego czasu, nie dowartościuj jej czasu. Jeśli nie szanuje twojego wysiłku, nie dawaj jej wysiłku. Jeśli nie oferuje lojalności, nie oferuj lojalności. To nie jest okrucieństwo, to jest sprawiedliwa wymiana. David Boas, jeden z największych badaczy psychologii ewolucyjnej, pokazał, że relacje międzypłciowe są w gruncie rzeczy wymianą zasobów. Ty oferujesz swoje zasoby czas, uwagę, pieniądze, ochronę, a ona oferuje swoje zasoby młodość, uroda, płodność, lojalność. Kiedy wymiana jest niezrównoważona, związek jest niestabilny. Więc nie pozwól, aby wymiana była niezrównoważona na twoją niekorzyść. Po trzecie, przyjmij obojętność jako narzędzie strategiczne. To nie znaczy, że masz być okrutny. To nie znaczy, że masz być bezemocjonalny. To znaczy, że nie pozwalasz nikomu kontrolować twoich emocji. Kiedy kobieta widzi, że jej zatwierdzenie lub brak zatwierdzenia nie wpływa na ciebie, jej percepcja twojej wartości wzrasta. To jest paradoks pożądania. Im bardziej desperacko chcesz kogoś, tym mniej ta osoba cię chce. Im bardziej jesteś obojętny na wynik, tym bardziej staje się pożądany. To nie jest manipulacja, to jest po prostu zrozumienie ludzkiej natury. Seneca pisał, że mądrość polega na akceptowaniu rzeczy, których nie możemy zmienić i zmienianiu rzeczy, które możemy. Nie możesz zmienić hipergamii, nie możesz zmienić zasady Pareto, nie możesz zmienić rynku aplikacji randkowych, ale możesz zmienić swoją reakcję na to wszystko. Możesz wybrać obojętność zamiast rozpaczy, spokój zamiast frustracji, kontrolę zamiast chaosu. Po czwarte, zbuduj swoje własne życie tak bogatym i spełniającym, że związek staje się dodatkiem, a nie koniecznością. Kiedy twoje życie jest pełne pasji, celów, przyjaźni, przygód, nie potrzebujesz kobiety, aby poczuć się kompletny. I paradoksalnie właśnie wtedy stajesz się najbardziej atrakcyjny. Kobiety nie są przyciągane do mężczyzn, którzy ich potrzebują. Są przyciągane do mężczyzn, którzy nie potrzebują nikogo, ale wybierają ich spośród wielu opcji.
Budując życie, które nie obraca się wokół związków, automatycznie podnosisz swoją wartość na rynku seksualnym. To jest strategia długoterminowa, ale jest skuteczna. Pareto uczył nas, że niewielu osiąga większość wyników. Bądź jednym z tych niewielu. Nie poprzez desperację, nie poprzez próbę spodobania się wszystkim, ale poprzez budowanie niezaprzeczalnej wartości w samym sobie. Po piąte, bądź selektywny, bezwzględnie selektywny. Tak jak kobiety wybierają z górnych dwudziestu procent, ty również powinieneś wybierać tylko kobiety, które oferują rzeczywistą wartość, nie tylko fizyczną, ale także emocjonalną, intelektualną i duchową. Nie zadowalaj się kobieta, która cię toleruje. Wybierz kobietę, która cię szanuje. Nie zadowalaj się kimś, kto jest z tobą, ponieważ nie ma lepszych opcji. Wybierz kogoś, kto widzi w tobie najlepszą opcję. To wymaga cierpliwości, wymaga gotowości do bycia samemu przez długi czas, ale jest warte tego. Związek z kimś, kto naprawdę cię ceni, jest warty stu związków z ludźmi, którzy cię wykorzystują. I aby przyciągnąć tego typu kobietę, musisz być tym typem mężczyzny. Musisz być mężczyzną wartym wyboru, nie z desperacji, ale z wolnego wyboru. I wreszcie zaakceptuj, że możesz skończyć sam. To nie jest porażka, to jest możliwość. Solitude nie jest tym samym, co samotność. Samotność to ból braku towarzystwa, którego pragniesz. Solitude to pokój z własną firmą. Marco Aurelio, cesarz Rzymu, najbardziej potężny człowiek swojego czasu, często pisał w swoich medytacjach o sile bycia samemu, o sile znajdowania pokoju wewnątrz siebie, a nie w zewnętrznym zatwierdzeniu. Jeśli nauczysz się być zadowolonym samemu, stajesz się niewzruszony. Nikt nie może cię kontrolować emocjonalnie. Nikt nie może cię manipulować groźbą odrzucenia. Nikt nie może obniżyć twojej wartości, odmawiając ci swojej obecności. To jest ostateczna wolność. I paradoksalnie, kiedy osiągasz tę wolność, kiedy naprawdę nie potrzebujesz nikogo, wtedy ludzie zaczynają cię potrzebować. To jest ostateczny paradoks ludzkiej natury. Współczesny mężczyzna stoi na rozdrożu. Może nadal grać w grę według starych zasad, zasad, które już nie działają, zasad, które prowadzą tylko do frustracji, wykorzystania i rozczarowania, albo może napisać nowe zasady, własne zasady, zasady, które chronią jego interes, jego czas, jego zasoby emocjonalne i finansowe. Siedem mrocznych przyczyn, o których mówiliśmy. Ekonomia rynku seksualnego, hipergamia, malejący zwrot z inwestycji, mieszane sygnały, brak intymności emocjonalnej, iluzja wyboru i upadek tradycyjnej roli męskiej nie są wymówkami, są diagnozą.
Są wytłumaczeniem, dlaczego tak wielu mężczyzn czuje to, co czuje. I kiedy rozumiesz przyczyny, możesz opracować strategię. Nie strategię, która polega na zmienianiu kobiet, zmienianiu systemu, zmienianiu świata. Strategię, która polega na zmianie siebie. Prawda jest taka, że większość mężczyzn nigdy tego nie zrobi. Większość będzie nadal grać w tę samą grę, próbując zadowolić, próbując się dostosować, próbując być wystarczająco dobrym dla kogoś, kto nigdy ich nie doceni. I będą przegrywać, będą cierpieć, będą płacić cenę bez otrzymywania nagrody, ale ty nie musisz być jednym z nich. Możesz wybrać inaczej. Możesz wybrać stoicyzm nad desperację, strategię nad emocje, kontrolę nad chaos. Możesz wybrać budowanie siebie nad zadowalanie innych. I kiedy to zrobisz, kiedy naprawdę to zrobisz, odkryjesz coś niezwykłego. Odkryjesz, że nie potrzebujesz ich zatwierdzenia, nie potrzebujesz ich uwagi, nie potrzebujesz ich miłości. Możesz ją chcieć, możesz ją docenić, kiedy się pojawi, ale nie potrzebujesz jej. I to, to niezależność, to jest prawdziwa siła, to jest to, czego naprawdę szukasz. Nie związku, nie kobiety, nie zatwierdzenia. Szukasz wolności od potrzeby tych rzeczy. I kiedy ją znajdziesz, kiedy naprawdę ją znajdziesz, całe twoje życie się zmieni. Cena dowartościowania kobiet w dzisiejszym świecie jest wysoka. Zbyt wysoka dla większości mężczyzn, aby ją płacić bez otrzymania czegoś równoważnego w zamian. I coraz więcej z nas, nie z nienawiści, nie z goryczki, ale z zimnej, racjonalnej kalkulacji, decyduje się nie płacić tej ceny. Nie dlatego, że kobiety nie są warte tego, ale dlatego, że my sami jesteśmy warci więcej niż to, co system nam oferuje. I jeśli to czyni nas samotnymi, jeśli to czyni nas odizolowanymi, jeśli to czyni nas mroczni, niech tak będzie. Lepiej być sam i wolny niż związany i wykorzystany. Lepiej być nikim dla kogoś niż wszystkim dla nikogo. Lepiej być panem własnego losu niż marionetką czyjejś hipergamii. To jest mroczna prawda, ale prawda mimo wszystko. I prawda, bez względu na to, jak niewygodna, zawsze zasługuje na bycie powiedzianą.